Witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy Maltańczyk, czy Cavalier King Charles Spaniel są lepszym wyborem, czyli maltańczyk czy Cavalier. I od razu powiem, że odpowiedź na to pytanie jest bardzo trudna. To są psy bardzo fajne, psy o w miarę zbliżonych charakterach, chociaż są różnice. No, gdyby nie te różnice, nie byłoby tego materiału. I dzisiaj spróbujemy sobie porozmawiać o tym, dla kogo który z tych psów będzie lepszym wyborem. Zanim do tego przejdę, tradycyjnie zapraszam Was do wsparcia. Patronite, postawienie symbolicznej kawy, linki znajdują się w opisie. Dziękuję za wszelkie formy wsparcia. Kiedyś musimy zrobić live'a i porozmawiać, to będę o tym pisał o wiele wcześniej. Wrócimy do tych live'ów, ale przejdźmy do Maltańczyka i Cavaliera. Po pierwsze wielkość, ponieważ w przypadku Maltańczyków są to psy mniejsze. 2-4 kg, 20-25 cm wysokości. W przypadku kawalierów jest to troszkę więcej, 5-8 kg, niekiedy więcej, 30-33 cm wysokości, więc Cavalier jest większy. No, może się wydawać, że dwukrotnie większy, ale ta różnica w wielkości nie jest aż taka straszna. I to jest wielkość, która nikomu nie powinna przeszkadzać. To są psy, które chociaż oczywiście są niezbyt duże i to niekiedy sprawia problem, na przykład jeśli chodzi o intensywny wysiłek, jeśli chodzi o zabawę z tymi najmłodszymi, ale to raczej nie powinien być problem. Musimy na nie uważać jak na każdego psa, troszkę mniejszego. A jeśli chodzi o potrzebę ruchu, skoro już to poruszyłem, to są to psy dosyć aktywne. Może nie jakieś psy, które wymagają od nas godzin spacerów, treningu, ale one są aktywne i wymagają tego ruchu troszkę więcej niż większości z nas się wydaje. I warto im ten ruch zapewnić. Jeśli chodzi o te różnice, to należy pamiętać, że są to psy oczywiście bardzo przyjacielskie, które uwielbiają swoich opiekunów, niesamowicie źle znoszą samotność i tutaj tą samotność gorzej znosi Cavalier, ale oba psy należą do psów, które potrzebują dużo naszego czasu, dużo naszej uwagi. To są psy, które nawiązują bardzo silną więź ze swoimi opiekunami i tutaj też w mojej opinii troszkę więcej, troszkę mocniejsza jest więź, która jest nawiązywana w przypadku kawaliera, tylko że to jest tak jakbyśmy porównywali, wiąże się z nami bardzo, bardzo, bardzo mocno, a inny bardzo, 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 bardzo mocno. To są psy, które naprawdę wiążą się z opiekunami bardzo mocno. Są to też psy z reguły posłuszne, chociaż tutaj Cavalier jest troszkę posłuszniejszy. Jednak należy pamiętać, że Maltańczyk jest psem, który o wiele łatwiej, szybciej i częściej próbuje na nas wpływać, po prostu próbując samodzielnie podejmować decyzje, wchodząc nam na głowę, ale nie tak, że będzie to jakiś despota. Nie. Maltańczyki robią to w bardzo delikatny sposób, tak że nawet tego nie odczujemy. Tylko że to nie jest coś złego. To nie jest coś, co nam będzie sprawiało problemy. Trzeba je po prostu wychować. A jeśli chodzi o wychowanie, to wychowanie obu tych psów jest bardzo proste. Są to psy proste w wychowaniu, psy, które możemy wychować w prosty, bezproblemowy sposób. I cavalier, i maltańczyk jest prosty w wychowaniu. Jeśli chodzi o nastawienie do całego świata, są to psy bardzo przyjacielskie i w przypadku na przykład kawalierów są to psy troszkę bardziej ufne, aż do przesady. Tu musimy na to uważać, że cavalier traktuje cały świat, jakby wszyscy byli jego przyjaciółmi i obce psy też. I to niekiedy może sprawić, że no, ściągnie w ten sposób na siebie problemy. Maltańczyk jest troszkę mniej ufny, w ogóle jest psem, który chociaż uwielbia całe otoczenie, jest przyjazny, jest optymistycznie nastawiony do wszystkiego, to jednak w porównaniu do kawaliera, tutaj żebyśmy o tym wiedzieli, no nie jest aż tak ufnym psem. Ale oba psy są niesamowicie optymistycznie nastawione do całego świata. Tak jak mówiłem, no ciężko się te psy porównuje. Jeśli chodzi o życie rodzinne, życie z najmłodszymi, świetne psy. Tylko że obie strony muszą wiedzieć, jak się bawić, na co uważać. Tutaj cavalier może pozwolić na troszkę więcej. No po prostu chodzi o to, że to są psy niesamowicie łagodne. Nieporównywalne do żadnych innych psów. I maltańczyk, chociaż jeszcze raz powtórzę, jest przyjacielski, łagodny, spokojny, kocha wszystkich, to no, w porównaniu do kawaliera no, aż takiego poziomu nie ma. Tylko że tutaj mówimy o czymś takim, że te różnice są niewielkie. I czy wybierzesz maltańczyka, czy kawaliera, tutaj będzie bardzo dobrze. Jeśli chodzi o inteligencję, to są to psy bardzo inteligentne. Kawaliery troszkę mniej może są nastawione na naukę, ale i tak to nie jest tak, że małych psów nie szkolimy. Jak najbardziej je możemy nauczyć wielu rzeczy. Maltańczyk z reguły troszkę chętniej będzie się uczył. Może nie tak, że wykonywał polecenia, ale z reguły to jest pies, który widzi troszkę więcej sensu w uczeniu się. Ale to wszystko zależy od danego psa, czy to będzie maltańczyk, czy cavalier. Jeśli go przekonamy, efekty mogą być bardzo fajne i naprawdę warto szkolić te psy. Małe, średnie, duże, bardzo duże. O czym tu jeszcze można powiedzieć? Jeśli chodzi o stosunek do innych psów, no tak jak powiedziałem, cavalier jest niesamowicie ufny, maltańczyk troszkę mniej, ale też jest psem, który uwielbia nawiązywać relacje i też trzeba na to zwrócić uwagę, no żeby sobie nie narobił tym problemów. Jeśli chodzi o pielęgnację, są to psy, które wymagają tej pielęgnacji, ale to nie jest coś strasznego. Często się mówi, że no, to są psy, w przypadku których ta pielęgnacja jest bardzo trudna, wymagająca, nie jest tak źle. Spokojnie, one potrzebują pielęgnacji, ale nie jest to aż tak straszne, jak się niektórym wydaje. Kolejną rzeczą jest żywienie. Tu też nie ma problemów. Problemem na przykład, szczególnie w przypadku kawaliera, może być to, że Może troszkę za dużo jeść i wtedy ta waga jego wzrasta i zaczynają się problemy. Więc nie przekarmiamy, nie patrzymy na te psy, które potrafią nas bardzo skutecznie przekonywać do tego, żebyśmy dali jeszcze troszkę więcej jedzenia. Uważamy na to. Jeśli natomiast chodzi o zdrowie, to tutaj troszkę mniej problemów mają Maltańczyki. Jednak w przypadku kawalierów tych problemów jest troszkę więcej. O tym mówię na materiałach, w których mówię właśnie o tych psach. Tutaj maltańczyk potrafi żyć dłużej. Są maltańczyki, które potrafią żyć nawet 18-20 lat. To nie oznacza, że z kawalierem będziemy mieć jakieś wielkie problemy. Nie. To nie jest taki poziom, że no to jest pies w tej materii problematyczny. Nie, spokojnie, ale w porównaniu do maltańczyka, no właśnie tak wygląda ten materiał. To pies, który no, ma większe problemy w tej materii. O czym tu można jeszcze powiedzieć? Oczywiście są to psy, które są doskonałymi psami do towarzystwa. Super łagodny, pozytywnie nastawiony do całego otoczenia, ale też wymagający gigantycznej ilości naszego czasu i uwagi kawalier i równie fajny, miły, przyjemny maltańczyk. Z troszkę większym własnym charakterem, nie aż tak optymistycznie i ufnie nastawiony do całego otoczenia, ale i tak w porównaniu do innych psów, no to nastawienie do świata jest bardzo, bardzo, bardzo fajne. Oba psy są bardzo fajne. Tutaj myślę, że wybór polega raczej na wyborze pomiędzy psami o różnym wyglądzie oraz jeśli chodzi o wybór psa łagodniejszego, już niesamowicie łagodnego, ufnego, jakim jest kawalier, i psa, który jest również łagodny, również spokojny, no ale nie aż tak jak kawalier. I tutaj mamy te różnice, są też takie delikatne różnice, tylko że prawda jest taka, że są to psy tak fajne, jak wszystkie, że osoba potrzebująca, poszukująca raczej psa do towarzystwa, takiego świetnego, fajnego, bezproblemowego psa do towarzystwa, czy wybierze maltańczyka, czy wybierze kawaliera, czy odwrotnie mogę pokazać, na pewno nie będzie zawiedziona. Musisz mieć dużo czasu, pielęgnować, wychowywać, nawet w przypadku tych psów jest to potrzebne, socjalizować, no i czas, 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 czas. I krótkie okresy samotności. To jest najważniejsze w przypadku tych psów i o tym należy pamiętać. I wszystko będzie bardzo dobrze. Świetne psy, naprawdę genialne psy, jeśli poszukujemy tego typu psów. Więc jak najbardziej psy godne polecenia i jak najbardziej psy, które mogę Wam polecić i te różnice są naprawdę minimalne. Dużo zależy od tego pojedynczego osobnika. Może być kawalier, który będzie bardziej nieufny, od maltańczyka, który będzie jeszcze ufniejszy niż kawalier.
Dużo zależy od nas i od samego psa, ale psy naprawdę fajne i godne polecenia. Dziękuję za uwagę, dziękuję szczególnie, no nie szczególnie, wszystkim Wam dziękuję, tym, którzy oczywiście wspierają poprzez Patronite'a, postawienie symbolicznej kawy, tym, którzy oglądają, oceniają, komentują, to jest niesamowicie ważne. Proszę też o polecanie, subskrybowanie, pokazywanie na swoich mediach społecznościowych. Temat live'a i temat spotkania na żywo musimy dogadać. Jakoś 2 miesiące minęły i się do tego nie wziąłem. Może nie będzie chętnych po prostu. A na dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.